Mam rybkę. Raczej będzie to szczupak, wątpię, że sandacz. Ale w toni to będzie szczupak. <laughs> Ale daje, na tym zestawie to tak dają. Dobra. Nie jest jakiś duży na pewno. Ale kija może połamać. <laughs> No nie wierzę. Pokażesz się? Szczupak i to takie z dziewięćdziesiąt zaś. Kolejna bestia. <laughs> Nie pójdzie mi z nim tak łatwo. Nie, to sandacz. Uuu, i to bardzo ładny sandacz. Taki, no, blisko osiemdziesiąt. A ja go chciałem jak szmatę, jak szczupaka. Nie wierzę w to. Ole się zażarłeś, chłopie. I na tego relaksa. Chciałeś się zrelaksować, co? Wieczorkiem. Tych wypinaczy, tego wszystkiego trzeba mieć, kurde, to takie, to takie. A, tu, du, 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 du. Oddawaj haka. Ale ładnie w toni uderzyłeś, chłopie. Jestem z ciebie dumny, patrzcie. Piękna ryba. <laughs> Piękniutki, co? Ładny. Maju, maju. Jest. I nie tylko szczupaki w tej toni jednak stoją. Sandacze też. I to w toni. Proszę, taki policjant. Ładnie, ładnie. Jadę po następnego.